Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy premierę, znowu premierę pół miliona w diamentach. <clears throat> Piękna różowiutka zdrapka. Zobaczymy, co my, mam numery 16, 17, dziwne, 16, 17, 19, 24, 25. No, nie po kolei, ale to nie ja byłam w sklepie, więc o, patrzcie, jak się pięknie mieni. No proszę, proszę. Lecimy. Lecimy, bo już jest późno. Zanim to zrobię, to wszyscy pójdą spać. Czego my szukamy? Standardowo będziemy drapać wygrywające liczby. Możemy znaleźć chyba jeszcze jakieś symbole, diamenty i plik pieniążków. Diament to będzie przypisana kwota, a plik banknotów to dwukrotność wygranej. Czy będzie aż tak dobrze dzisiaj? Zobaczymy. O, tak jak w ekstrapensji chyba się drapie. 17, 0, 9, 12, 35 i 13. Takich liczb sobie szukamy. 17, 9, 12, 35 i 13. A mamy 30, 26, 18, 8. Szkoda, że oboki. 22, 25, nie mam 35, 15, 2, 36, obok 14 też. Dwa rządki zostały. 29, 32, 34, 21 i 3. Ostatnia szansa. 38, 1, 24, 31, 33. No i ta zdrapka jest pusta. Sprawdzimy HC. HC, ale się miło drapie. Następna zdrapka. Ale się fajnie mieni. Super. 26, 27, 39, 33 i 14. A mamy 1, 36, 13. No szkoda, że nie w poprzedniej było 13, 12 i 7, 24, 16, 25, 15. Co z tymi obokami i 3, 22, 4, 38, 17, 30. No, proszę Państwa. 19, 32. A gdzie jest 26, 27, 40, 35? Też nie tu, nie w tej zdrapce. Ech, właśnie, ech. Dobra, numer 19. Lecimy. Szukamy sobie 14. Czy ja to nagrywam? Tak. 17, 15, 7. Nisko, nisko. Niziutkie. A mamy 31, 13, no jasne. 18, 16, 34. Następnie 25, 30, 40, 2, 36. No i 23, 38, 11, 9, 39. Czyżbym miała same puste zdrapki wybrane? 29, 19, 26, 6 i 37. Au, au. Dobra, zostały dwie zdrapki. Dwie zdrapki. Co ja tu mogę wygrać? 10, 20, 50, 100. Dobra, niech będzie stówka. Poproszę stówkę. 33, 31, 15, 18, 23. No, dobra, patrzymy, co mamy. 27, 39, 14, 21 i 36. 37, 13, 8, 24, 3. Może rzucić w cholerę już te zdrapki, się zająć czymś innym hobbystycznie. 19, 9, 2, 25, 1. Ja prosiłam o stówę, o co chodzi? 32, 16, obok, obok. 35, 29, 12. Taki śmiech przez łzy. O, co ja tu zdrapałam? Proszę, proszę. Pół banieczki.
N. Wiecie co? Została jedna zdrapeczka. Czy uratuje honor tej pięknej zdrapki? Jest taka piękna, ale czy pusta w środku? Dobra, zobaczymy. 37, 36. Jakie przeczucia macie? 24, 32, 26. No, ja mam nadzieję, że tu coś będzie. I, 2. Nie. I, nic. 8. 35, ale mi serce zabiło. Wcale nie mam 35, tylko 36 i 37. 18 i 21. No. A jakiś symbol może, co? 39, 30, 31, 29, 4, 28, 3, 9, 11, 23, ja pierdzielę. 33, 38, przeklnę, przeklnę na odcinku jak nic. 25, ja pierdzielę. Ach, nach. 5 zdrapek i 5 pustych. <laughs> Co by na to? Co by na to? Dobrze, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia chyba w następnym odcinku. Ale mam jeszcze jakieś zdrapki, więc jutro nagram. A szkoda, szkoda. Tak mi się podobają te zdrapki, tak się pięknie mienią. Ale niestety są puste. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, buziaczki. Pa!